Cześć widzowie, dzisiaj wkradłem się na konto mojego brata. E, Jesteśmy na jego koncie właśnie i sobie chyba zagramy jakieś duelsy. O, na przykład z kimś takim. Mm, Nie wiem czemu, ja znam jego hasło, wszystko jego znam. Wkradłem się na jego konto. I patrzyłem, jakie ma bronie, bo nie patrzyłem jeszcze nigdy. O kurde, on też sobie kupił karnę, tutaj chyba to. Jo, ma nóż fajny. I apteczka, okej. On trochę wydał robuxów. Okej. O kurde, czekajcie. O. Git. Sorry, bo lagi mam, bo dopiero się zalogowałem na konto. No i gramy. W ogóle ma fajny nożyk, mega. Patrzcie. Kurde, no chyba gramy z dobrym typkiem. Okej, może nie wiem, załatwimy go. No może na chwilę sobie zmienię bronię w sumie, bo on ma... Jak on tak gra? On ma takie same bronie chyba jak ja. Nie wiem w sumie. Okej, zabiłem go pierwszy raz. Nie się dziwię, że mam takiego fajnego skinka do noża. Dużo osób się dziwi, że mam wybrał takiego skinka. Jak ma, patrzcie, jaki mam dopiero poziom. A on zwykłego na przykład noża. No. Hmm, trudno. Okej, bo to jest dobra osoba, więc nie miałem jak wygrać. Ale będę robił teraz daily na Rivalsach, jak dopóki nie wbijecie ee, tego sto subskrypcji. Na sto subskrypcji też będzie oczywiście specjal. Może będzie jakaś piosenka, nie wiem. Będzie specjal. Na pewno będzie specjal. Albo pokażę twarz. Ten typek jest dobry, więc sobie szybko odbierzemy kulerkę. No i ja gram sobie one v one. On ma mega dobre bronie, więc... Właśnie ostatnio się dowiedziałem, że ma takie hasło łatwe, ale nie mogę wam powiedzieć. No i ona się na jego konto. No i ma fajne bronie, wam powiem.
Za, u, u mnie jest za jedenaście godzin jest u mnie już nowy rok. Nie wiem jak u was. I wszystkiego nowego roku, widzowie. Spełnienia marzeń, wszystkiego. Miejcie najlepiej. A w ogóle on nie może pisać, kurde, ale mu współczuję. On nie może pisać. <laughs> Ja nie się zalogował na jakiś małek tam. A ktoś to może, może go dodać. A ktoś chce, to może go dodać do znaj. On będzie przyjmował wszystkich. Albo przyjmie tylko... A jeszcze konkurs. Za chwilę sobie ogłosimy zwycięzcę na konkursu. Na szorcie chyba ogłoszę zwycięzcę. Tak, na szorcie ogłoszę, bo... Ja ręka. O kurde, taki bocik, bocik, bocik. Patrzcie, jaki bocik. Jakaś baba, która ma trze- trzeci level. Okej, bierzemy tą mapkę. I zaczynamy. Bierzemy standardowe bronie. Tak jak zawsze je... O, ja biorę. Tylko nie ma takiego fajnego noża. Będę zawsze jak, jak grał w niego, zawsze bym brał takie same bronie. Ojej. Okej, to była rozgrzeweczka. Tak on ten bot nie będzie pewnie ruszał z miejsca nawet. Okej. Mega łatwo. Jak będzie sto subskrypcji, to na pewno polepszę grafikę. Bo będę nagrywał cały czas z Rivalsów, dopóki nie będę miał, wiecie, sto subskrypcji. Włamałem się dzisiaj na jego konto, nie wiem czemu. Ale... Ale mega fajnie się tutaj na, na jego koncie gra. Ale ma fajne swoje bronie nawet. Mega, mega dobry jestem z noża jak coś. Sorry, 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 że wczoraj nie było live'a. Nie miałem czasu nagrywać, bo sobie o nim zapomniałem. Ale dzisiaj może będzie live'ik.
Mega fajnie się gra w Rivalsy. Kurde, jak mnie zabiła? Aha, bo na ostatnim miejscu kawczy. Aha, bo ma autoklika. Ja nie gram na autoklika. Ja ostatnio spotkałem widza w grze. Mega fajnie. Ktoś przynajmniej mnie zna. No i, za, no i wygrałem oczywiście z nim w Rivalsach. Poprosił mnie o skin case, ale nie miałem tyle robuxów. Dziś, no to na live będę z wami grał one v one na nożyki. Jakby jak będę robił live'y. Robię live'a. Będę grał na jego koncie oczywiście, bo on, on mi dał log hasło. Będę i na tym koncie grał. W sumie ja mu zakładałam to konto, więc znam jego hasło na pamięć. Mega się fajnie gra w Rivalsy, wam bardzo polecam tą grę. No i, pole i opłaca się polubić tą grę, widzowie. O, tu jest ładna skin. A to? To jest taki piernikowy ładny, no to sobie chyba takiego zostawię. Okej, gramy jeszcze. O, ona sobie do, do, dogrywkę. Ona ma czwarty level, brawo, paruwa. Chcecie jeszcze jakiś y, odcinek może z Minecrafta? No to piszcie pod shortsami, bo jeszcze nie mam, nie mam dostępu do komentarzy. Piszcie pod shortsami, jakie, jakie chcecie odcinki. O, ten jest ładniejszy. Właściwie on muszę, ja muszę sobie u niego kupić nóż. On ma jeszcze dwieście kluczy, to może mu coś kupimy. Teraz się lepiej gra z tym nożem takim lepszym. On jest mega ładny. On, kosztu- on mu się dzisiaj pojawił w sklepie ten nożyk i sobie dzisiaj go kupił akurat. Nie wiem czemu dzisiaj. I on wydał sto robuxów, bo brakowało mu jednego żetona, my mamy karnet ekstra. Okej, on ma też apteczkę. On coś sobie kupił za dwieście pięćdziesiąt robuxów zestaw apteczki. Kupił sobie karnet i sobie kupił jeszcze to. Czyli on najwięcej, on wydał więcej robuxów niż ja. W sumie tak, nie wiem, tak porówno mniej więcej jesteśmy. Więc ta słaba ta, ta typiara jest.
Okej, rozłączyła się. Mega łatwo z nią. Ona tylko stoi w miejscu i nic nie robi. Okej, um, gramy jeszcze raz. Dzisiaj też nagram odcinek, jak będzie update sylwestrowy. O siedemnastej będzie. To dzisiaj też to nag- nagram. Tylko wrzucajmy tak potem. Potem tak żeby każdy mógł obejrzeć. Może godzinę potem. Okej. Gramy. Na szorcie sobie ogłoszę zwycięzcę konkursu. Trzy osoby tylko zasubskrybowały, zasubskrybowały i wzięły udział. W tym czasie co ten. Ale wylosuję wszystkich, żeby nie było. Ale nie, bo to jest lepszy typek. To weźmiemy sobie takie bronie. O, takie jak zawsze sobie wezmę. O, może też grać z noża, bo też gram na kompie. Ja jestem dobra. Jeszcze ostatnio wygrałem z typkiem, który miał mega mocny level. Zszokuję was. Mój brat prawie wygrał z typkiem, który ma level dwieście miał. Mój brat prawie wygrał. Nie, nie dziwię się, bo ma mega fajną skórkę do noża. Okej, ten typ gra z trampy. Kurwa, nie umiem tak grać, bo z refleksu nie umiem grać. Okej, ten typek nie jest jakiś najlepszy. Mega ładny ten piernikowy skinek do tego noża. On daje te trampoliny i nic nie robi. A te trampoliny to dla mnie na plus jakby. Dobra. No ma fajny celownik ma. On, on, okej, on gra z takich broni fajnych. Ten piernikowy nóż jest fajny. Kurde, spadłem. Aha, on to coś takiego robi, że on chce mnie okiwać, a tutaj będzie stał kampił na nożu. Będę też testował mity z Rivalsów. Może jutro będę. Musimy dobić to sto subskrypcji, widzowie. Robię wszystko, żeby dobiliście.
On jest słaby. To nie jest jakiś najsłabszy. To jest dobry, bo on wygrywa ze mną. Mam trochę lagi, wam powiem. I mega ładny ten nóż. Polecam wam kupić taki fajny nóż. Albo karambit, bo to jest Blaze Karambit, a tamten to karambit. Pozdrawiam wszystkich ze wczorajszego live'a. Bo nie było ostatnio. Ile jest? Okej, ja, ja z nim wygrywam na H P. Nie wiem, może go załatwię jakoś tak. O kurde, nie spodziewałam się tego. Bo on nie jest najgorszy. Ale mam lepszy nóż. Ale chyba, że on kiedyś tu przyjdzie bez tego. A on ma, on ma gorszego skina do snajpy, ja mam takiego fajnego. On ma etykonkę tylko, ja mam skina. Dobra, jak nie wiem jak z nim wygrać, jaki ma level. Ale mega git się grało. O, zobaczymy, co ma karnet. On ma taki sam poziom jak ja karnet. On, on, ten młot będzie, on, on, se, on teraz zbiera, ma patrzcie ile będzie miał, patrzcie ile ma klucze. On, on, mógł, on mi powiedział, że teraz będzie zbierał na albo pistolety, albo egzogona. Powiedział, że będzie zbierał. Kto ma robuxy, to może coś chce kupić. My mamy, ale my mamy obydwaj robuxy. Mój brat ma sto pięćdziesiąt, ja mam dwieście. Bo on se kupił e, ten bilet jeden. Mega git. I możecie mi podawać e, pod shortsami albo do mnie pisać na TikToku, na, na, na TikToku Pieron, po prostu Pieron. Piszcie mi ten, e, piszcie mi ten, e, niki, hasła, to będę e, włamywał się wam na konta i ulepszał je mega. Ulepszał, na przykład kupię wam coś za Robuxy, ulepszę wam te konta, więc zapraszam. Na TikToku po prostu Pieron. Rakietnica widziałem.
Mega się fajnie nim drybluje. I to żeby gdzieś spadł, o. Okej, na razie on jest słaby. Okej. Już dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie już to raczej nie będę nagrywać, bo już to wymarło. Powoli to już zmiara, ale jeszcze coś tam się trzyma. Czasami to sobie pykam, ale tak mega rzadko. Ta gra jest mega fajna, wam bardzo polecam. Bo ja będę musiał grać z R P G. Mój brat ma najwięcej killi na R P G, bo ma czterysta, a ja mam najwięcej na snajpie, czyli trzy tysiące chyba sto. Mój brat, patrzcie, mój brat robi tak. Aha. On mówi, że R P G to jest jego ulubiona, jedna z ulubionych broni. I on mówi, że robi, patrz, tak? No i no, nożykiem leci. Musimy się odleczyć szybko. Okej, na razie chyba jest git.
Okej, wygraliśmy to. Jest dwa dwa. No to będzie ostatnia rundka na dziś. On robi tak, tak i się tym i tym nożem leci. Kurde, jak? Dobra, ale jest git cały czas. <clears throat> Dajcie też widzowie lajka na wszystkim. Jak nie macie, to dodajcie, bo to mi bardzo dużo pomoże. Lecimy około osiemset lajków. Ja nie umiem grać z R P G. O, noże go załatwiłem. Na shortsie ogłoszę zwycięzcę filmu. Tamtego oczywiście. No tu dzisiaj nawet nie mam konkursu. Raz na czas będzie konkurs. Jak będę miał oczywiście Robuxa, na razie mam słabo. Może kiedyś będzie jakiś konkurs do skin case'a. On ma awka? Nie, myślałem, że ma awka. A tam jest R P G. Okej. O, jest, okej. Okay. Oczywiście dawajcie mi prośby do znajomych, bo was będę dodawał, widzowie. Okej, szybko go zabiłem z noża. Okej. Okay. Mamy tysiąc pięćset, miałem obrażeń. Widzowie, yy, wpadajcie na mój kanał. To oczywiście to nie mój, mój skin, ale wpadajcie na mój kanał, widzowie. Subskrybujcie, lajkujcie wszystko, więc do zobaczenia w następnym filmie.